Dlaczego mężczyzna nie chce wrócić do Ciebie? Dlaczego mężczyzna nie chce wrócić do Ciebie? Wygląda sytuacja tak. Ja nie mogę powiedzieć, że on nie chce wrócić całkiem. Tu zależy od tego, od twojego charakteru. Że wygląda tak, że ty zawsze chcesz, żeby wszystko było po twojemu. Że tak jak ty pomyślałaś, tak jak ty sobie powiedziałaś, tak musi być. Jeżeli tobie coś nie pasuje, ty od razu musisz powiedzieć i od razu tak w oczy, jak myślisz, tak i mówisz. Jesteś bardzo mądra, od razu widzisz, kiedy człowiek kłamie, od razu widzisz jakąś manipulację i on tak jakby myśli o tym, że za dużo tak jakby kontrolujesz, można powiedzieć, od jakoś tak, że wszystko chcesz mieć pod kontrolą. Też jesteś taka, że stara się też iść na kompromisy. Ty jesteś osoba, która lubi marzyć, osoba, która też jest też rodzinna bardzo, która też spełnia swoje marzenia, która jeżeli postawi cel, ty idziesz do tej celi. Że taka bardzo pewna osoba i wygląda na to, że jesteś dla niego bardzo silna. Ot jakoś tak wygląda. Dlaczego on nie chce wrócić? On jest teraz daleko. Jesteście tak jakby związkiem, partnerstwem, no widzicie swoją kobietę. To możliwe też, że to rozstanie było od niedawna, że to nie idzie tak, że to było dawno i dlatego tylko czekasz. To rozstanie takie plus minus do miesiąca czasu, naprawdę, to tylko gdzieś tak teraz, nie? Można powiedzieć. I te uczucia, które masz ty, które ma on, no to takie świeżutkie wszystko, nie? On jest daleko teraz i tęskni za tobą, naprawdę jest, że odczuwa do ciebie miłość, ale chce zająć się pieniędzmi, chce zająć się zarabianiem pieniędzy, chce zająć się tak jakby swoimi celami, chce dojść do tego, żeby jakieś marzenia pospełniać swoje.
Zaczyna też więcej doceniać siebie. Jesteście też takim charakterem, że on też wie, czego chce od życia i ta dojrzałość, którą masz ty już i on, to wygląda tak, że czasami on czuje się przy tobie takim chłopaczkiem. I dlatego on chce mieć tak jakby nie to co górę nad tobą, nie, on tak jakby chce partnerski związek i on nie chce możliwe górę brać, nie. Ale to, że jakoś z tobą na tyle ty jesteś taka jakaś silna charakterem, która pokazuje swój charakter. Jeżeli coś nie pasuje, to od razu mówisz, nie ma jak inaczej i już ty chcesz tak, jak ty chcesz. On tak samo by chciałby, nie? Ale on wygląda na to, że on stara się tak mniej o tym mówić, a jak mówię, to troszeczkę tak jakby łagodzi to wszystko, o tak, nie? I on czuje taką do siebie, możliwe to, że ty do niego jak do chłopaczka, a on chce czuć się mężczyzną, tak jakby, nie? On tak jakby nie czuje się przed tobą mężczyzną, on czuje się takim chłopaczkiem. I możliwe to, że względu, że on, możliwe to, że kocha, no ale zobaczymy. Tak, on zaraz zajmuje się pieniędzmi, dlatego on możliwe też troszeczkę chce odpocząć, możliwe dać szansę na pewno, szansa będzie i wygląda na to, że on widzi was razem. On widzi was razem, że jeszcze to wszystko wróci, to wszystko będzie razem. On czuje ten związek, ten taki mentalny, który to idzie na energetycznych poziomach, nie? Że to jesteście związane, że możliwe też, możliwe rozmowy albo macie, albo macie taki bardzo krótki na temat konkretny, nie? I to wygląda tak, że on możliwe i nie mówi, a jakoś tak inaczej mówi, ja też nie wiem, taki jak to on mówi o swojej miłości, a tak jakoś i nie mówi, jakoś tak, że tak jakby nie widzisz go, ale w ten czas ty wiesz, co on czuje, co on odczuwa, że ty jego czujesz też. I że to on ma przyciągania, ty masz przyciągania i że on nie widzi to, że to jest rozstanie jakieś czy coś, nie. Że będziecie razem, po prostu on tak jakby daje czas na to, żeby stać się finansowo troszeczkę, zarobić więcej pieniędzy, jakoś o tak. On stara się więcej zaraz w pracę, tak jakby nie myśleć o tym, co się dzieje. A jakoś tak.
Czeka, dobra. Wygląda tak, on czeka, żeby coś zmienić. No co ciekawe, że sam on zmienić nie chce niczego. W planie zmieniać, że coś zaczyna działać, to jakoś tak, żeby przyjść tam, nie wiem, przeprosić czy coś. Nie, on tak działać nie będzie. On czeka, żeby ta sytuacja tak jakby skończyła się, że już on chce, żeby to wszystko już tam jakiś negatyw, chociaż ja mówię, że nie macie między sobą takiego negatywu, tak jakby prosto rozmawiacie, możliwe, że rozmowy ty po prostu nie takie, jakby ty chciałeś, chociaż wszystko będzie okej, wszystko będzie okej, bo ono idzie, jest droga, tak jakby, żeby wszystko nalagodzić. Musicie przejść przez tą sytuację, bo w życiu tak jest czasami, że tam możecie przejść przez jakąś sytuację, dlatego żeby później docenić to wszystko, co macie. No akurat tutaj taka sytuacja, że trzeba będzie docenić, co macie. Tak. I wszystko, no, wszystko będzie ok. Wszystko będzie ok, ale wygląda na to, że on cię zobaczy z innej strony. Czemu, dlaczego taka sytuacja jest? Bo każdy zmieni swój charakter. Że każdy zmieni podejście jedno do drugiego. Wygląda tak, że jesteście zaraz w tych energiach, każdy pokazuje swój charakter, każdy chce być pierwszym, każdy chce, można powiedzieć, kierować, każdy chce pokazać siebie, że on ważniejszy, że musisz mnie docenić, jakoś tak, nie? Ale tak naprawdę, że miłość między wami jest, związek mentalny jest, przyciąganie bardzo mocno macie, tylko troszeczkę musicie zmienić podejście jedno do drugiego. To wygląda tak, że on cię widzi, chce widzieć taką dziewczynkę lekką, pozytywną i nastawioną na spełnienie marzeń swoich. On tenże czas, on przy tobie będzie wtedy na twoim poziomach, tak jakby on będzie czuł się wtedy mężczyzną, który z tobą tak jakby na jednej fali jest, nie? Chociaż wy jesteście na jednej fali, wy bardzo pasujecie między sobą. Ale po prostu teraz, tak jakby teraz, tak? Dlatego czemu on tak nie chce? Bo on czuje się takim chłopaczkiem obok ciebie, a on chce, żeby ty czuła się obok niego taką dziewczynką. On jakoś tak chce, żeby ty była taka, że pokazała swoją miłość, że tobie zależy, że tobie tak jakby dziewczynka, która chce, żeby ją opiekowała się, nie? No i tak wygląda, nie? Że wtedy będzie takie, już wtedy dojdziecie akurat do tego, że będziecie czuli się bardzo ze sobą dobrze, że on będzie cię traktował i ty, i no będzie spotkanie na pewno, że wróci, wszystko będzie okej, bo na tyle macie przyciąganie, to potrwa bardzo mało czasu po szóstce, nie? Że to na tyle macie przyciąganie, na tyle widzicie siebie razem, że i on, i ty, że bez jedne, bez innego nie może tak jakby wytrzymać. Tęsknota za tobą. I on mówi, że ona dla mnie, ona po prostu jest dla mnie, tylko po prostu on teraz chce zająć się troszeczkę finansami, bo on rozumie, że jakoś, że widać potrzebuje on te finanse, jakoś tak to okazuje się i on musi to poczekać, żeby tak jakby <clears throat> skończyć ten jakąś sytuację, która was tak troszeczkę gdzieś tam rozstanie te spowodowało, to jakoś tak, nie? Bo ja mówię, żeby to rozstanie, możliwe, że jest to rozstanie, ale to takie rozstanie, że i ty, i on wiecie, że będziecie razem. Od jakoś tak. W głowach was to siedzi, że to nie jest rozstanie, że to po prostu taki etap, gdzie wy musicie to przejść. I to prawda, tak musicie po dziesiątki pik tak przejść. Że po prostu taka sytuacja, gdzie musicie dojść do tego, że ty i on musi zmienić się, ale on przy tobie zmienia się. On jest takim chłopaczkiem, który chce, żeby... No on czuje się chłopaczkiem przed tym, że on po prostu zakochany jest, dlatego on tak czuje się przy tobie, że ty jesteś taka silna i nad nim bierzesz taką władzę, nie? A on tego nie chce. I on chce, żeby tak wszystko było idealnie, no to musisz zmienić się tak pod niego, też być taką dziewczynką, która zakochana jest, która wszystko super, od jakoś tak. I wtedy będzie wszystko okej. Dojdziecie tak jakby do wspólnego, że i tobie będzie pasować, i jemu. Temu tutaj musisz zmienić się, po prostu stać, żeby tak wszystko było tak, jak ty gdzieś tam sobie wyobrażasz, że będziecie razem, że wszystko nie, no to wygląda tak, że musicie, on zmienia się, a ty nie jeszcze. I ty musisz, ty na koniec zmienia się, nie? Ale musisz to wszystko przejść i pokazać jednak, że ty zmieniła się i jesteś taką dziewczynką. Piszcie, czy rezonuje. Do usłyszenia.